Goniec.pl.
Co to jest PL? Polska Ludowa.
Pytamy dziś Polaków, czy czują się bezpiecznie w naszym kraju.
W parkach już jest nie bardzo bezpiecznie.
Co się dzieje w parkach?
Już piją.
Wieczorem raczej nie wychodzę.
Było bezpieczniej.
Było bezpieczniej.
Było bezpiecznie.
To kiedy było?
Na każdym kroku, proszę pana, nasprowadzali nam obcokrajowców.
Ludzie są tacy przybici, tacy mało radośni, jakoś tak zatrwożeni, zatroskani.
To, co dzieje się teraz w Polsce, nie dawałoby mi poczucia bezpieczeństwa.
To nie jest polski rząd.
To nie jest polski?
Nie. To nie jest polski. Polską nie rządzą Polacy.
Gdybym miała może stanąć na barykadzie, to bym tego nie zrobiła.
Wspaniałego gospodarza mieliśmy świętej pamięci, pana Edwarda Gierka.
Świat staje na krawędzi, pisał w mediach społecznościowych Donald Tusk tuż po odwetowym ataku Iranu na Izrael. Sytuacja na Bliskim Wschodzie nie stanowi w tej chwili bezpośredniego zagrożenia dla Polski, pisał premier i dodawał, iż zważywszy napiętą sytuację na świecie, polskie państwo musi być silne, społeczeństwo solidarne, armia dobrze przygotowana, a pozycja międzynarodowa stabilna. Jak podkreślił premier, bezpieczeństwo najważniejsze. Zważywszy, iż to nie pierwszy raz, kiedy Donald Tusk mówi wprost o epoce przedwojennej, zapytamy dziś Polaków, czy czują się bezpiecznie w naszej ukochanej Polsce. Swary, litanie, swawole! Sprawdźmy zatem, moi mili, cóż tam słychać w polskim siole. Pytamy dziś Polaków, czy czują się bezpiecznie w naszym kraju.
Czy czuję się Na razie tak.
Na razie?
Na razie.
Bardzo niebezpiecznie się, proszę pana, czujemy.
Pani się czuje niebezpiecznie?
Nie.
A dlaczego?
Na każdym kroku, proszę pana, nasprowadzali nam obcokrajowców, a zwłaszcza pochodzenia, wie pan co, nie chcę mówić, bo chcę, jeszcze mi miłe życie jest.
Czyli aż tak się pani obawia?
Oczywiście, że tak.
W parkach już jest nie bardzo bezpiecznie.
Co się dzieje w parkach?
Już piją na ławeczkach.
Ale to kto?
Młodzież bawi wieczorami.
Wieczorem raczej nie wychodzę. Są dzielnice, gdzie można wychodzić.
50-50 właściwie.
50-50?
Pół na pół.
Czyli co, mogłoby być lepiej?
Mogłoby być lepiej.
Gdybym była młoda, to, co dzieje się teraz w Polsce, nie dawałoby mi poczucia bezpieczeństwa. Chociażby jeśli chodzi o sprawę ciąży, aborcji i tym podobnych rzeczy.
Zatrwożona.
Jest pani zatrwożona?
Tak.
A czym? Co tę trwogę wzbudza?
Proszę pana, no sytuacja na Ukrainie, sytuacja w Palestynie. No, ale to nie jest tylko moje zdanie. Jak rozmawiam z innymi osobami, W moim wieku to podzielają moje stanowisko.
A premier panią przekonuje, czy nie? Jak mówi, że no dba o to bezpieczeństwo?
Nie, nie wierzę.
Kompletnie.
W żadnym wypadku.
Nie wierzymy, bo już się przekonaliśmy wcześniej przez 8 lat tak rządził.
Działania tego rządu mnie bardzo zatrważają i wzbudzają mój duży niepokój i trwogę jako Polki. Obawiam się, że to wszystko idzie nie tak i nie dla dobra Polaków i naszego państwa. Tak bym to ujęła.
A dla czyjego dobra?
Pozwoli pan, że nie odpowiem.
No bo polski rząd mówi, że on właśnie czyni wszystko.
To nie jest, przepraszam, to nie jest polski rząd.
To nie jest polski?
Nie, to nie jest polski. Polską nie rządzą od kilku lat Polacy. Wspaniałego gospodarza mieliśmy świętej pamięci, pana Edwarda Gierka.
Te tematy
Nie czułabym się tak zaopiekowana przez państwo, jak powinnam być.
Czyli tutaj by trzeba było coś poprawić,
Zdecydowanie.
Tamci powinni już po prostu z godnością i z honorem, jeśli tylko mają, obecny i tamten, odejść i dać młodym, mądrym ludziom coś ciekawego, mądrego stworzyć i zrobić. Żebyśmy się czuli bezpiecznie. Ani młodzi się nie czują, ani starsi, a już w ogóle nie mówię już o innej opcji.
O młodych mi chodzi, żeby oni mieli tu jakąś przyszłość taką bardziej.
Tak? Uważa pani, że obecny rząd może im w tym pomóc, czy właśnie nie? Że będzie zgoła inaczej, że nie pomoże tym młodym?
Wie pan, w tej chwili jest mi trudno. W tej chwili jak jest ciężka sytuacja, jest drożyzna w sklepach. Nie każdy młody człowiek może sobie na to pozwolić. Taka, żeby była większa więź, większe takie lubienie się na opieka, to wszystko tego nie ma.
Opieka.
To są tylko obiecanki, cacanki, a głupiemu radość. Tak.
Było bezpieczniej.
Było bezpieczniej.
Było bezpieczniej.
To kiedy było bezpieczniej?
A proszę pana, było bezpieczniej w pierwszej dekadzie XXI wieku, jeśli chodzi o Warszawę. Później niestety zmiany polityczne spowodowały to, co spowodowały.
Ludzie są tacy przybici, tacy mało radośni, jakoś tak zatrwożeni, zatroskani. Tak bym to oceniła.
Rzeczywiście wojny gdzieś z tyłu głowy może większość ludzi się boi, w tym ja, ponieważ no, świat jest w tej chwili cały niebezpieczny.
Wie pan, wojna na Ukrainie przykra rzecz, przykra, trudna. Wojna z Iranem Jak ktoś komuś bombarduje przedstawicielstwo, czyli eksterytorialny kawałek ziemi na swojej ziemi, czyli irańską ziemię, to druga strona ma prawo do odwetu. Czy ten odwet był słuszny? Trudno powiedzieć.
Co ma być, to będzie, no.
Pani jest odważna.
Staram się, nie, to podejrzewam, że to nie ma nic wspólnego z odwagą, bo gdybym miała może stanąć na barykadzie, to bym tego nie zrobiła.
Pani nie ma lęku.
Ale tak jakby, no to tak jak mówię, wynika z mojego charakteru, że no staram się nie myśleć jakoś, nie kumulować negatywnych emocji.
Każdy rozsądny się zastanawia i na pewno czuje jakiś tam niepokój, ale nie dajmy się zwariować.
Nie dajmy się zwariować, no bo Donald Tusk powiedział, że mamy epokę przedwojenną, świat staje na krawędzi, też tak powiedział.
A to jest prawda. To jest prawda, tylko że proszę pana, to nie powinno przyćmić tym, czym się powinniśmy zajmować. Rodzina, praca, wartości takie, które są dla każdego w danym momencie najważniejsze.
Mamy piękny świat. Kto nam go niszczy? Ci ludzie całe życie wojowali. Niszczyli to, co dobre. Natura nam piękne coś dała i powinniśmy to szanować.
Dla młodych nie widzę tu przyszłości.
Nie widzi pani przyszłości?
Nie, nie.
A dlaczego?
Dlaczego? Ja panu powiem dlaczego. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o mieszkania, to proszę pana, są tak drogie, że nie każdy młode małżeństwo może sobie pozwolić na kupno tego mieszkania, wynajmują i to za ciężkie pieniądze, to jest raz. Poza tym, proszę pana, wcale z pracą nie jest tak łatwo, jak się nam wydaje. Przynajmniej tak młodzi twierdzą.
Czyli u pani poczucie bezpieczeństwa by wzrosło, jakby...
Także gdyby dla młodych było więcej takiego, w cudzysłowie, oddechu na przyszłość.
A czy wy, szanowni internauci, czujecie się w naszej ukochanej Polsce bezpiecznie? Jak oceniacie działania naszego rządu w zakresie bezpieczeństwa? Napiszcie w komentarzach. Jeśli nowy odcinek Sondy Polskiej przypadł wam do gustu, to dajcie lajka i kliknijcie subskrypcję, by nie przeoczyć nowego odcinka na kanale. Swary, litanie, swawole! Tak się właśnie dzieje, moi mili, w polskim siole. Eryk Błaszak, goniec.pl.
Miałaby pani chwilkę?
A co to jest?
Goniec.pl.
Co?
Goniec.pl.
Co to jest PL? Polska Ludowa.
Nie, Polski Ludowej już nie ma.
No a P to co to znaczy?
Że w internecie. PL.
Nie, to ja tam się.
Nie.
Wspaniałego gospodarza mieliśmy świętej pamięci pana Edwarda Gierka.